Siemanko ludzie, witam was w kolejnym odcinku, już na naszego małego turnieju z moimi znajomymi, ale teraz gramy sobie rewanże, no nie? Poprzedni turniej zająłem pierwsze miejsce, znaczy te pierwsze mecze, ja mam pierwsze mecze, pierwsze <laughs> miejsce, później Paweł, na końcu Iza. No tak wyszło, no dobra, teraz ja mam rewanż z Pawłem. Poprzedni mecz 2-0 wygrałem, zobaczymy, jak będzie teraz. Paweł?
Paweł oszukiwał.
Ja nie oszukiwałem.
Dobra, no właśnie, Iza, przywitaj się, Paweł, przywitajcie się jeszcze raz.
Siema tak w ogóle. No ja jeszcze siemanko.
Siemanko.
No, ja to chciałem powiedzieć.
No dobra, dobra, no to teraz ja losuję.
Przykre.
Dobra, uwaga, zamknięte oczy i stopuję i Włochy.
I Włochy!
Włochy.
Seria A albo seria B.
Życzę ci serii B.
Seria A, no i teraz...
O! Ten jak to losował!
Ja to normalnie wylosowałem.
Tak, na to oczy nie zamknął.
Tak, w ogóle tak!
Powtórka.
Nie ma żadnej powtórki, bo sobie wylosowałem, a zamknąłem.
No nawet oczu nie zamknął. O, trzyma głowę prosto.
Dobra.
Ej.
Patrz, po prostu to trwało za 2 sekundy, ale od razu puściłem, to otworzyłem, bo kurwa nie ten.
No.
Dobra, dobra. Coś tam. <laughs>
Verona, no nieźle. Teraz Paweł.
Dobra, moja kolej, chociaż i tak do rana oszukiwał. Argentyna.
Argentyna.
No to tam są kluby chyba słabe.
No.
Tigre! <laughs> 3 gwiazdki, a mój ma...
Tigre, trzy gwiazdki, nieźle. A jakie stroje?
Nie, dobra.
O, niebieski biorę, fajniejszy.
A ja biorę ten. No to gramy, ludzie, gramy, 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 gramy. Mam nadzieję, że wygram.
Ale jest mi w chuj niewygodnie w tej pozycji, serio.
Nie wiem, na kogo stawiać.
Dasz sobie radę. O my co ja zrobiłem.
No
No i zastawia na mnie. Oczywiście. W ogóle wszystkie, wiecie, jest...
Na mnie. W ogóle Doren.
Poszły zakłady na grube miliony na mnie, więc Paweł tutaj, że...
Ej, chwilę, czekaj.
No masz swoje ustawienia normalne, więc o co ci chodzi?
Nie, ale niewygodnie mi się tak gra, w chuj niewygodnie jest.
No to kładź się na biurku, mikrofon będzie bardziej po mojej stronie, ale... No niestety, żeby było koledze wygodniej, musi położyć na biurku. Staraj się nie stukać, bo będzie słychać w mikrofonie wszystko.
Ale i tak, nadal jest niewygodnie, ale okej.
Dobra. No to już nic nie zrobi, tam chciałeś siedzieć, powiedzieć, że no to sobie tam siedzisz. No dobra. Lecimy z tym.
Dobra, w końcu mogę grać na speedzie.
No tutaj speed normalnie używamy.
Tak. I patrzcie. Ej, co za kurwa. Znaczy, mędza.
Znaczy, nie wyzywaj.
Nie chciałem go obrazić. Znaczy...
Ej, twój bramkarz jakie ma dresy za takie śmieszne trochę.
No i... No fajne może, nie?
Och, właśnie nie wiedziałem, że takie w ogóle są w FIFA. Zawsze mieli krótkie spodenki i takie getry za kolano.
Pięknie.
No ale jest zimno.
A skąd wiesz, że zimno?
No bo ma długie spodnie.
O, a inni nie.
No bo oni są pojebami, on nie.
<laughs> Bo jest zimno, serio.
No co ci się nie podoba?
Nie, no jest jak najbardziej spoko.
O, jeszcze jego piłka.
Moja, moja. Ale ma nazwisko.
Boże.
Jebany.
Pewnie go wyzywali w szkole.
<laughs> Nie no, to jest... Może w ich kraju to jest kurwa pospolite.
Ale... Co?
No chuj wie.
O, odjebałem gałę.
Klepie Pawła, klepie go.
To chyba jakoś ostatnio mnie poklepałeś trochę i mi już wystarczy.
<laughs> Poklepałem cię 2-0.
Nie o tym mówię, o tym, co ja grałem z Izą, żeś mnie zaczął klepać.
Tak.
Już nie powiem po czym.
Kurde, bele.
Czekaj, posuń się jakoś trochę.
Strzeliłam pierwszą bramkę.
Po łokciu go smarałem tak naprawdę, on mówi, że po dupie, bo taki chciał, tak sobie wyobrażał to wszystko.
Tak. Aha, ciebie.
Tak. <laughs> Nie no, teraz mam nadzieję, że wygram bez żadnych problemów.
Aha, jasne. Wmawiaj sobie.
No nie powinno być poprzedni mecz 2-0.
No, ten, który usunąłeś, 3-0 ja wygrywałem.
Tak. No ale go usunąłem. Znaczy nie, tak naprawdę to nagrywanie się przerwało przez przypadek.
Tak przez przypadek to był celowy atak z twojej strony.
Właściwie... Nie, właściwie to nie wiadomo, kto to zrobił.
Ja.
A, o, Iza się O, to już wszystko jasne. Wszystko jasne.
To wszystko...
<laughs> Ci, nie, tego nie powtarzaj tego, co powiedziałeś.
Iza? To ty! <laughs>
<laughs>
Iza się lepiej gra.
No bo wiesz.
Łatwiej.
Ale bez speeda to trochę, wiesz, komplikuje.
No to nie przeszkadzało akurat w meczu z nią, bo ona...
No ale pierwszą bramkę strzeliła ona.
No właśnie.
To jest jak dla dziewczyny.
No bo właśnie dałem jej. No bo dziewczyną się ustępuje, nie?
<laughs>
No to ustąpiłem jej pierwszej bramki.
Tak, tak, tak. Tak, oczywiście. Przed meczem dodam, że chciał go przekupić Izę, żeby dała mu takie łatwe zwycięstwo. Jak widzimy, moja babcia znowu musi krzyczeć.
Tak musi.
A może oni tego akurat nie słyszeli?
Ale może słyszeli, bo to za drzwi to słychać, bo ten mikrofon jest czuły.
Wątpliwa twa teoria.
Wątpliwa ma teoria, no jak chcesz. Nie, nie, nienawidzę tego.
Iza, przestań, waruj, waruj. A mi przyrąbała!
Ale mu przykro. Ale słyszeliście, aby no plask, to był plask pleców Pawła.
No bo powiedziałem do niej waruj i już się zdenerwowała. W ogóle co to za kobieta? To dziwna. Czy kobieta? Dziecko.
No, trochę dziecko.
Bierz tą łapę. Au!
Weź ogarnij się, ja pierdolę.
Weź, ja ciągle nie ogarniam z tego meczu.
<laughs> Ciągle już.
Bo ja tylko dostaję, ciągle się z nimi śmieję.
Ciągle.
To się nie śmiej.
Ale to trzeba się śmiać.
No. Znowu krzyki, ja pierdolę.
Oni to robią specjalnie.
No to tak się umawiają się i drą tej mordy. No ale co, no na razie mecz się toczy, na razie nudno, no bo 1-0. Ej, 0-0.
<laughs> Debil!
0-0.
No, 1-0 dla mnie zaraz będzie.
Przewiduję przyszłość, ani jednego strzału nawet na mojej połowie rzadko jesteś to, co ty chcesz.
No to na moje też?
Tak.
No i patrz, i ty tak kończysz tę akcję zawsze.
No dobra, ale mam te akcje, chociaż no to któraś mi nawet wyjdzie, nawet jak przez przypadek to wyjdzie, więc...
Dupa.
Spokojnie, Paweł, przecież już znasz tak naprawdę wynik tego meczu, który...
No, zaraz wygram. No rozumiem, że ty nerdzisz tą FIFA 15 godzin dziennie, ale...
Tak na... Nie nerdzę, nie nerdzę, to jest pierwsza sprawa.
Nie, wcale. Nie, wcale.
Nerdem jest...
Ostatnio się chwalił, że 40 odcinków 20-parominutowych obejrzał w 2 dni. Jebany.
No ale no to były odcinki, a nie FIFA, ja pierdolę jakieś straszne krzyki, bardzo głośne i straszne, <laughs> bo... O, spierdalaj.
Spierdalaj, spierdalaj. Można i tak, nie?
Jankowicz i tak to pierwsza...
I nie ma brameczki, bo co, ciota strzelała.
Tak to pierwsza, już chciałem mówić tak to pierwsza bramka, już tak ze dwa razy wiem, tak to pierwsza bramka, ale mi niestety nie udało.
Ale się nie udało, co?
No niestety.
Przykre, no.
Niestety dla ciebie, niestety dla mnie.
W sumie to nie jest przykre, nawet się cieszę w sumie.
No ty to rzeczywiście, no ciesz się, ale i tak do pizdy zostaniesz w pierdol.
Tak, ja zrobię jedną akcję, strzelam bramkę, a ty...
No jedne, na razie kurwa nie jednej nie miałeś, ty patafianie.
Kurde, jak oni nawet <laughs> jakoś podać celnie nie umieją.
Tak, Paweł, teraz będziesz zwalał na drużynę.
No, na co zwalać? No, dobra, to wszystko wina Doriana. To wina Tuska, o właśnie.
O kurde, to wina Tuska.
To właśnie, to wina.
O, to ja teraz może opowiem kawał jak Paweł.
O Boże.
Ale nie, naprawdę. Oj, dobra.
Doriana poczucie humoru jest wielkie normalnie.
Dobra, to nie powiem, nie powiem.
No dobra, mów.
Nie, nie powiem.
Dobra, dawaj.
Mów, mów.
Dawaj.
Nie, bo to u Gimpera usłyszałem, to będzie, że go ściągam.
Mów.
Bo najpierw skojarzył mi się kawał, dopiero później skojarzyło mi się skąd go mam, to nie będę. Bo taki youtuber już to powiedział, to nie będę.
Dobra, nie wstydź się.
Nie, bo będzie, że ściągam, idiotu.
Jezu, dawaj.
I tak ściągasz, co z tego.
Ściągam majtki twojej dziewczyny, którą masz. A nie, nie masz. He.
Ty też nie masz. Znaczy, nie wiem, kto z kim zerwał ostatnio.
Ja zerwałem tak naprawdę.
Co? No dobra, to co mówimy historyjkę o tym?
Ej, no bez przesady, historyjka z tym, że trzeba dopłacać za osobę trzecią.
<laughs> Dobra, wynajął sobie dziwkę z tego.
Wynająłem sobie dziwkę.
Ale to w miarę tanią.
O, tania była. Nie, nie obrażajmy żadnych kobiet oczywiście. Po prostu nieszczęśliwa miłość, tak można to ująć. Aż kurwa zacząłem gorzej grać, jak sobie pomyślałem, wiesz?
O tej dziewczynie, która imię ma Nasy.
Nie wiem, ja nie pamiętam. Nie, te... <laughs>
Wy sobie nie myślcie, że to jest ustawione, bo to tak trochę może wyglądać, ale to jest spontan, naprawdę.
Pierdalaj. <laughs> Spierdalaj! To jest mega spontaniczne.
Sorry, to jest spontan, chociaż trochę nie wygląda, ale...
Trochę nie słyszę, nie słychać, że...
Nie słyszę?
Serio, to trochę jego wygląda na ustawione.
Raczej słychać, jakby to było ustawione, a nie wygląda inaczej.
Teraz sobie tak z tego zdałam sprawę, że w tym odcinku sobie znaczy mało mówię.
Ty nic nie mówisz.
No bo...
Nie ma sprawa głosu.
Zaraz ci znowu przypierdoli, będziesz se miał.
Se miał! Weź się naucz mówić, wieśniaku.
Sobie, Dorian, sobie.
Sobie będę miał. Będę sobie miał.
Dobra, 0-0 po pierwszej połowie. Przypomina mi to nasz poprzedni mecz, też było 0-0 w pierwszej połowie.
A później wjebałem mu dwie bramki i koniec.
Ale druga połowa skończy się na 100%.
Dla mnie wygraną.
Inaczej.
Wiem, że inaczej, no bo tak, znaczy, no inaczej trochę, no bo 4-0, a nie 2.
Dobra, sfalowałeś mnie. No dobra, ja ci sfalowałem chyba. No ale to jest oszustwo. Dobra. Aj, dobra, taka cisza niezręczna zapadła.
Ale już
To co, jakieś zwierzenia?
<laughs> Paweł już ten, przerwał ciszę, bo była niezręczna, ale Paweł to zręczny chłopak i przerwał.
Ja. No co, no.
<laughs>
Co, bo co to weź. No w ogóle ci się najlepiej powinieneś nie odzywać na tym filmiku.
Tak właśnie się powinien nazywać.
Właśnie nie.
Nie.
Głosujcie.
Tak.
Nie.
Jestem na tak.
Jest głupi i ma piskliwy głos.
Trzy razy, no mam piskliwy, ale to tylko tak przed mikrofon, ale trzy razy.
Tak, tak, jak jakaś mysza. To będzie.
Trzy razy na tak. Trzy razy na tak.
Nie.
Nie.
Dawajcie, zagłosujcie. Chociaż kilka osób, jedna, dwie może, oby.
Głosujcie, kogo najbardziej lubicie.
Z naszej trójki.
No.
Tak, Paweł, Iza i Menda.
Jak to nie będę ja, to nie wrzucę wam ani jednego filmiku.
<laughs>
<laughs>
A jeżeli to nie ja, to już nie nagram i nie usłyszycie mnie w następnych filmikach i nie skończymy.
A jeżeli to nie ja, to nie będę nagrywała filmiku, w którym na mnie będą obrzucać jajkami.
To po...
<laughs> No serio, Iza, przesadziłaś.
A! Nie, nie zdradzaj nic, bo to będzie...
To miała być
Tak.
Serio.
niespodzianka.
I będzie.
Będziemy w nią rzucać jajkami.
O, to miała być niespodzianka.
<laughs> Znaczy no, niekoniecznie rzucać się w nią jajkami akurat, może...
Pierdolę.
Jest! Rzut karny, dziękuję! Jest! Dobry sędzia! O kurwa, tylko szkoda, że nie umiem strzelać ni chuja karny. A jeszcze ten mi debil się i opina klawiaturę.
Dobra, nie pierdol, nie patrzę, na nie patrzę. No dawaj.
Nie patrz na mnie.
Jest! Ha! Wygrywam, jest!
Kurwo szmato, patrzyłem się mu na klawiaturę i wyczułem go.
Brawo!
A tu nic.
Patrzył mi się na klawiaturę, ale to jest taki ułom, że i tak nie obronił.
No w ogóle, wiesz.
Serio. Patrzyliśmy się na klawiaturę, ale...
Nie przecież Iza widziała, że się nie patrzyła.
Tak, Iza.
A potem się rzuciłeś.
Iza nie jest wiarygodna. O, widzisz? Ty chujku głupi.
Co chujku, co?
Kłamliwy.
Kłamliwy jeszcze na dodatek.
Kurde, nie zdążyłem.
Wyszedł.
Chciałem wybić jak najdalej, ale jebany nie zdążył.
Kurde. <laughs>
Ja się kurwa tutaj boję właśnie <laughs> takich główek.
Ała. Złamała mi się noga.
Bo tu łatwo właśnie trafić z główki.
No to jest FIFA.
No właśnie dlatego boję się rzutów rożnych, strasznie.
Jebany będzie kurwa szedł z tą piłką chuj wie ile.
O kurwa, jak blisko.
Oj, ale za daleko. O ty kurwo. Cię kurwa dopadnę.
O, ale blisko było.
Kiedyś.
Jankowicz, on jest dobrym zawodnikiem, na pewno. Polecam, w chuj go polecam. Dobrze mi się nim gra.
Polecasz go w chuj? Pierdol w chuj?
W chuj na rejonie. Bonus BGC. Na Łazarski.
Dobra, nie przesadzajmy o tym. Co poruszamy tematy zakazane.
Ej, co się co?
Nie wiem, chyba cię followałem.
O, ty mnie zawsze... Właśnie tak to jest, wiecie? On wygrywa tylko dlatego, że mnie fauluje. O. <laughs> Tak, to jest właśnie gra Pawła.
Dobra, ja do sędziego podawałem, ale... No i wygrywam! Nie, obstawiam, że ten filmik się jednak nie ukaże, ponieważ ja go pewnie wygram.
O, i wtedy ja go usunę. Nie no, żartujemy oczywiście.
Nie, naprawdę, nie żartuję. Teraz mówię bardzo poważnie.
Oj, oj, oj.
Wątpię, żeby ten filmik się ukazał.
<laughs> Klista taki już zmartwiony. Spokojnie, ludzie.
A dobra, ja to wszystkim powiem na innym filmiku.
Na innym. To nie będzie z tobą, jak ty będziesz chciał powiedzieć. Usuniemy ci głos.
O.
<laughs> Urwiemy ci język.
<laughs> Ty kurwo. To kurde, jakiś on jest jebany psychiczny.
Mówcie coś.
My? W sensie, że ja i Dorian?
No.
Kurde, no mówimy.
Dorian i Jugo zamieszkały w komornikach na ulicy Ogrodowej.
No, widzą.
<laughs> Przysyłajcie paczki dla niego.
A masz.
Ha! Nie trafił! Nie bij mikrofonu.
<laughs> Jeszcze tej szmaty kurde, w getrach takich.
<laughs> Mikrofon ci nie odda. On ci nie odda. Co chcesz, Iza?
Jesteś.
Podaję swoje dane, żebyście wysłali do mnie paczki, bo ja tak naprawdę podał swoje, bo chcę mieć paczki.
Tak, tak. Bo ja mieszkam w Komornikach. To znaczy w województwie dolnośląskim tak naprawdę mieszkamy.
Na serio to mieszkamy.
Ale nie mówimy dziwnym językiem, ponieważ nie umiemy.
Nie umiemy.
Ale to tylko jeden z powodów. Są też inne, o których nie chcemy mówić. Co nie, Dorian? O, żeż ty mendo głupia. Oj, oj, oj. O, myślałem, że cię nie dogonię. Serio, takie żółwie tutaj ja mam w składzie.
Oj, dobra.
To potem nagrywa.
Chyba ty z Izą. Znaczy Dorian z Izą.
Ja z tobą. Ja z Izą nagrywamy. O mega, ja pierdolę.
O nie, to już powinien być gol na 2-0, ale niestety się nie udało. No cóż, bywa.
No ale o, dwumecz najlepszy, na razie 2-1. Jak pierdzielniesz jeszcze jedną, to ten. Właśnie, to jak zrobimy wtedy?
Nie wiem, zagram.
Żeby były To wtedy wbijesz sobie ten i będą karne.
Nie, nie, nie. Jest!
Czyli wbija...
Tak! Dziękuję ci Boże, tak!
To teraz sobie wbijasz dwie.
A w poprzednim meczu było 2-0 dla niego, teraz 2-0 dla mnie, ale mam jeszcze 5 minut.
Dobra, wbijasz sobie dwie bramki. I teraz dogrywka i karne.
Pojebało cię? To zagramy trzeci mecz.
No nie, nie będę po co nagrywać tyle czeku, teraz strzel dwie i będą ten.
Nie, bo jeszcze ty mi możesz sam strzelić w tym czasie.
No właśnie nie, wtedy już nie będziemy się ruszać, tylko będzie piłka do rogu i nie ruszamy, masz.
No to daj mi piłkę. Nie, to jest chujowe rozstrzygnięcie.
No, nie karne, tylko klasycznie, glizda, co ja nie będę trzeciego.
Nie! To jest chujowe. Zagramy trzeci mecz.
Nie będę grał, nie nagrywam teraz trzeciego, trzeciego. Wiesz, ile to jest ten roboty?
Mhm. No dobra.
Po co trzeci? To jest bez sensu, kurwa, jak jest dwumecz, to się, wiesz, i jest remis dwumeczu, to się gra karne. A nie było czegoś takiego, że u kogoś. Bo nie ogarnęliśmy tego.
No, mi się założyło. Ale strzelam tylko dwie bramki, więcej nie licz.
O, chyba więcej.
Brawo, remis! Dobry jest Dorian. Strzeliłem wszystkie cztery bramki, tak poza tym.
Tak. <laughs>
Ej, ale ja w tym czasie mogłem trzecią strzelić.
No właśnie. No jest taki czas, że jeny. No to próbuj się, ale jak trafisz, to już <laughs> trzeciej nie.
Ale to ty też już nie masz prawa strzelić.
No a ty masz.
No.
O!
No tak.
O!
Sam to poświadczyłeś wcześniej.
To nic nie poświadczyłem, poświadczyłem, że możesz ty, ale że ja nie, to nie. Nie no, porąbało cię, nie strzelaj. Znaczy jakbyś miał okazję, to nie trafiaj. <laughs>
No nie wiem.
Nie no, ja też nie będę strzelał, tylko po prostu tak, wiecie.
No to sobie pogramy jeszcze.
Sobie trochę pogramy, żeby... No i ja teraz bym strzelał, ale sobie nie strzelę.
Ale mu zabiorę piłkę, chociaż normalnie bym nie zabrał. Znaczy zabrałbym, ale teraz mu tak zabiorę specjalnie.
O! Zabrałbym mu, ale teraz mu zabiorę specjalnie, ale i tak bym mu nie zabrał, ale zabiorę mu. Ten jest Lipton trochę.
To jest moja logika.
Słaba.
Masz coś przeciwko?
Dawaj!
Boom.
Boom. Normalnie bym szedł, ale...
Trochę nietrafione, normalnie by nie strzelił też.
Normalnie bym jeszcze trochę poszedł, ale dobra.
Dobra ludzie, więc mamy dogrywkę, a później ewentualne rzuty karne,
Dogrywkę. Rzuty karne, które wygram ja.
które mam nadzieję, że wygram ja, czyli Dorian.
Paweł! I głosujcie na niego.
Bo Dorian jest głupi, go nie lubię. Ale cicho. On ma się tego nie dowiedzieć. Czy nie? No czemu Iza nic w tym filmiku nie gada?
Właśnie Iza za mało, zdecydowanie za mało się odzywa.
Tak.
No co mówić?
Cokolwiek.
Dorian ma downa i śpi w kupie.
O Boże, ten tekst.
No.
Serio, dobra.
No wiecie, podstawówka.
Dobra, to już się lepiej nie odzywaj.
No właśnie.
Tak naprawdę to nie podstawówka, ale można powiedzieć, że
Doszła do gimnazjum. Za wieku 16 lat doszła do gimnazjum, jest dobrze.
Wiem.
<laughs> trochę się jej nie zdało, ale...
<laughs> No właśnie, raz, kilka razy się nie udało, nie? Ale dobra, nie dyskryminujemy tu nikogo. No.
No i bramka.
Niezręczna cisza.
Bramka.
I główeczka, oczywiście obok bramki, bo po co bramkę, no to jakiś łysy.
No łysy...
No włosy mu nie skalibrowały kąta do tego.
Dokładnie. Łysy o kant kuli. Łysy grzywką o kant kuli, dokładnie. O kant piłki.
No, on rozgrywa się.
Kto się rozgrywa?
No ty taki ładny.
Ja się nie rozgrywam.
Dobra, próbował mi zabrać piłkę, a tu...
Pierwsza połowa ja dominowałem, druga ty.
No tylko, że ty nic nie strzeliłeś, a ja tak...
Miałem więcej akcji, ale ty miałeś lepsze.
Tak z grubsza. To może być powód tego, że jednak... Śmieszne to trochę. Wygrałem ten mecz. Znaczy... No ten mecz wygrałem. Tylko, że poprzedni niestety z przyczyn niejasnych dla mnie przegrałem.
<laughs> Przyczyn niejasny.
A Dorian to frajer. <laughs> Ha, odegrałem się za to ostatni.
No ale ty już mnie wyzywałeś od Mandy w ogóle.
<laughs> No i co z tego?
No to, że tak nieładnie.
No, nic się nie stało. Nie mogłem mu piłki zabrać, nie wiem, jakiś psychiczny.
Przyjebany. O nie, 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 ten łysy mnie niepokoi.
No co, czemu?
Ciszej, nie krzycz, tak jest w tej Fifie.
Co czemu?
No jak jest akcja, ten sędzia i tak przerywa to.
Co,
Dziwne, ale no prawdziwe.
true story mówisz?
Czekaj, wprowadzę zmiany, ponieważ mój napastnik nie nadaje się.
No, ja nie zmieniam, ja jestem zadowolony z moim składem. Chociaż powinienem wygrać ten mecz i powinniśmy rozegrać trzeci mecz razem. O zwycięstwo. Ale to już przepadło, no niestety.
No niestety. Dobra, kliknij.
Dobra, gramy.
Gramy! Start.
Start 3, 2, 1. Dobra, patrzcie, ja jeszcze strzelę brameczkę. Ojej. Znaczy, no nie mówiłem koniecznie, że w tej akcji, ale ogólnie.
No za bardzo nie mam ruchu teraz, bo te kurwy, że takich określę, się czają tutaj wszędzie, no normalnie nawet piłki dobrze podać nie mogę, bo już pięciu podbiega.
<laughs> Dobra, powinny wejść...
Tylko że...
O, wolny, zostaw, zostaw, dobra.
Wiem, zostaw, bo chcę takiego...
To ja będę miał zmianę akurat.
No, wiem, ale ja chciałem... O.
Dobra, są zmiany. Mój bramkarz to spokojnie.
Kurczę. Dobrze było. Oj, zmieni mi się chujowo. Strasznie to. Oj, oj. Oj, oj!
<laughs> Aj, bramkarz jebany.
Uff. Dzięki ci Boże.
Transformers! Tak jak wszyscy moi bramkarze, znaczy, którzy u przeciwników grają.
Przeciwników.
No tak to już jest.
Dobra, wybiłem piłkę, bo już się zaczynam lekko obawiać. O właśnie, jak dojdzie do karnych, to tam będzie mi się dalej patrzeć na klawiaturę bezczelnie.
Nie będę.
Nie wcale. Ja cię znam właśnie.
<laughs>
Tak, się wziąłem schował.
Ja pierdolę. To tak dziwnie wyglądało.
To podanie wyglądało dziwnie. Tak poza tym.
No, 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 nie jest zbyt.
Stanowczo stwierdzam, że mój i Paweł film był najlepszy.
Oj, oj, ale wrzuta.
Nie ten.
Dobra, dobiegnę, nie dobiegnę. No ja też tak stwierdzam, że ten trzeci był najfajniejszy.
O, możecie pisać w komentarzu,
Jest najfajniejszy, ale...
który ten mecz wam się najbardziej podoba.
Tylko nie piszcie, że lubicie Doriana, bo to będzie straszne.
I kto z nas którego? Piszcie, że lubicie mnie.
Nie, ciebie to nie lubię, ty się w ogóle nie odzywasz.
Mm.
Zachowujesz się jak ham. Znaczy no Dorian też ham, ale...
<laughs> Jak cham jakiś.
Ała, nie bij mnie. Nie lubię.
I zaznęca się nad...
Przecież cię nie uderzyłam.
No to mówiłem, nie bij mnie! <laughs> No, żebyś mnie nie uderzył.
On wyprzedza Paweł fakty taki trochę.
No właśnie, bo dwa razy podczas tego meczu mnie uderzyła. Raz za każdy gol, można by powiedzieć.
<laughs>
Ona jakoś przewidziała, że strzelę i już mnie uderzyła. Za to, bo ona jest trochę za Dorianem, chociaż mnie to karny, rzuty karny, masz mi się nie patrzeć na klawiaturę, a najlepiej ją trochę zabiorę i przez jakiś czas może mnie nie być dobrze słychać.
O, dobra, Nie no, dobrze, będzie słychać.
Czekaj, chwila, kto strzela? Ja czy ty?
Ty.
Ja okej. Czekaj.
Dobra.
Nie strzeli tego.
Weźcie się, Iza, nie odzywaj.
Kurde.
Dziękuję, 1-0 dla mnie.
A tak to mówiliście, że ja się odzywałam.
No ale nie teraz, teraz są rzuty karne.
Dobra, brameczka 1 po 1.
Dobra, Dorian, spadaj. Zaraz tu będzie lepiej dla mnie. Czekaj, tak. Okay. <laughs> Dobra, nie ogarnąłem.
O poprzeczka,
Au!
Boże!
Boże!
Super, dla mnie naprawdę super. Dobra, jest git.
No dla mnie właśnie nie bardzo. Tak, obroniłem, wyczułem chama.
Kurde.
On liczył na poprzeczkę, a ja to obroniłem, jestem lepszym bramkarzem.
Patrz. Dobra, nadal po jeden, wyślij za nogę.
Lewo.
A, nie trafił Paweł.
Oj.
Dobra, dobra, jest okej.
Nie, mówiłem, że nie umiem wykonywać rzutów karnych.
I? Dobrze, brameczka, jest okej.
Dobra, teraz ja muszę strzelić się.
Teraz Paweł.
Albo mam przejebane.
<laughs>
<laughs> Moja noga.
No i zobaczymy trzy obronie. Nie, Paweł nie trafił.
Co? Czemu to tak?
Więc teraz jak najprawdopodobniej teraz jak trafię.
Glizda! Co z tobą?
Tak, teraz jak trafię, to jest koniec i wygrywam dwumecz z Pawłem. Oj, chyba za mocno przytrzymałem. Nie, jednak gol. Dobra, dzięki wam naprawdę wielkie dzięki.
Dobra, spadaj, chamie, głupi.
Paweł jest znerwicowany. Ale dobra, no to co? Dzięki wam wszystkim za oglądanie.
Ale nie powiem inaczej to powinniśmy rozegrać. Powinniśmy rozegrać trzeci mecz, a nie karny.
No nie wiem, jak sądzicie, napiszcie chociaż, dobra,
No wiem. Głosujcie.
Głosujcie, kogo najbardziej lubicie, czyli mnie.
cicho. To też wszystko, możecie pisać ogólnie komentarze i teraz tak, piszcie co chcecie, a jeżeli chodzi o kolejny filmik, to będzie to spotkanie moje kontra Iza.
To też. No, piszcie co chcecie.
No i co? No i tyle, no to pożegnajcie się, Paweł pożegnaj się.
Siema.
Iza głośno.
Na razie.
No to siemanko ludzie.